Witam Was, moje drogie panny, na kanale Kate Wit-ch Tarot. Moi drodzy, czytanie na czerwiec dla Was i taka krótka tutaj wzmianka na początku, która dotyczy czytań partnerskich, bo je równocześnie tak dokładam z tymi czytaniami na czerwiec na kanał, więc możecie sobie z tego skorzystać, jeśli Was to interesuje ten temat, tam bardziej w kontekście właśnie partnerstwa, miłości, to co tam się pokazuje w tych Waszych kartach, co Was łączy, co Was dzieli i tak dalej, ale też będzie taka mini informacja dla singli, więc jeśli single też są zainteresowane, co tam się dla Was pokaże, to będzie bardzo minimalne, ale jednak to zapraszam, sobie odsłuchajcie. A teraz już nie przedłużam, przechodzę do Waszego czytania. Słuchajcie, pierwsza karta, która Wam się pokazała jako główna energia tutaj na ten miesiąc, mega silna. Karta zamykania jakiegoś cyklu, karta odrodzenia, karta nowego początku, karta zamykania przeszłości, uwalniania się z jakichś spraw, które są złączone z przeszłością, ale w taki sposób są złączone, że Wy po prostu chcecie mieć to już za sobą. Wy chcecie, ktoś chce mieć, tu się zamyka jakaś sprawa. Po prostu dla każdego z Was będzie to bardzo indywidualny temat i właściwie nie chciałabym podawać jakichś przykładów, ale ponieważ Wy się tutaj pokazujecie, jeśli chodzi o kartę przeszkód w karcie głupca, więc zdecydowanie Wy macie jakiś nowy rozdział w Waszym życiu. Nowa droga, nowy rozdział, osoby, które jakby, nie wiem, stają na zupełnie jakimś nowym terenie, że tak powiem, którego jeszcze nie znacie i może być tak, że nawet się będziecie musieli czegoś uczyć, zdobywać nowe doświadczenia, nową wiedzę, ale macie w karcie przeszkód, co prawda głupca, co prawda to jest wolność, czyli mogłoby to być na plus, nie wiem, z czego się uwalniacie, bo wtedy może być też tak, że no, może być i na minus, ale przede wszystkim w przeszkodach ja bym chyba mówiła o właśnie tym nowym kierunku, który, no, czy ktoś chce, czy nie chce, jednak musi się z tym pogodzić, że no, w nieskończoność tego się by nie dało odwlekać i tutaj już zaczynamy. Karta, która mówi o tym, że może być tak, że będzie troszeczkę ten początek ryzykowny, możecie nie mieć planu, może być, nie wiem, możecie mieć z kimś do czynienia, kto jest lekkomyślny, więc tutaj to też chodzi o to, że nie wiem, kim jest ten głupiec, czy to jest tylko sama przenośnia nowej drogi, czy chodzi o to, że możecie mieć jakąś nową znajomość tutaj w tym miesiącu i w związku z tą osobą też będzie tak póki co na razie uczenie się, mało informacji, ale tak jakby no też ta czysta karta, że tak powiem, tej nowej drogi by się nam pokazywała. Teraz jeśli chodzi o kartę, która przechodzi do przyszłości, to jest karta Trzech Mieczy i tutaj Wam się te karty pokazały w kontekście takim, żeby Jakby uleczyć jakieś stare rany i to takie rany, które by mówiły o jakichś zdradach, o niestety o jakimś żalu. Karta, która mówi o emocjonalnych ranach, więc mogłoby tutaj być coś bolesnego, co się właśnie przeniosło do przeszłości. Niemniej jednak mogłoby ten ból zostawić, z którego się uwalniacie, więc tutaj jest cały czas pozytywnie, bo jeśli tkwiliście powiedzmy w takich sytuacjach, gdzie jakby coś już się przedłużało i ten ból po prostu był jakby powtarzający się, bo tak jest pokazane tutaj, że to było takie doświadczenie, które się powtarzało, które przynosiło być może nadzieję, za chwilę znowu pokazywało, że jednak ta nadzieja była, no, nikła i tak jakby takie, wiecie, błędne koło Wam się tutaj by mogło pokazać. Komuś z Was, ja nie mówię, że Wam wszystkim, no ale tutaj mam zakończenie tego wszystkiego, więc w głowie to, co Wam się pokazało, macie kartę siedmiu mieczy i tutaj jest złodziej pokazany, ale dlaczego on jest w głowie? Dlatego, że on jest właśnie z jakąś zdradą związany. Może być tak, że mieliście do czynienia z jakąś osobą, która unikała, nie wiem, odpowiedzialności, osoba, która manipulowała, osoba, która, nie wiem, miała jakieś tajemnice, ktoś, kto, no nie wiem, wymigiwał się z czegoś po prostu, no to tutaj macie taką właśnie osobę, ale to jest w głowie, to jest głowa, to są myśli, to są jakieś wspomnienia, no jakiegoś rodzaju nieuczciwość, ok? Więc tutaj mamy to, jeśli chodzi o tą kartę. Teraz w podstawie tego czytania wy macie kartę 10 mieczy, czyli tutaj się po prostu odcinacie od tych osób, od jakiegoś rozczarowania, od jakiejś przeszłości po prostu, która już się dopełniła. I teraz idziecie w coś zupełnie nowego. Tutaj ktoś staje na nogi, tak? Ale oczywiście zanim wstanie na te nogi, to musi jakby się pogodzić z tym, że jednak ten proces, który ma za sobą, nie był taki łatwy i trzeba to troszeczkę przetrawić, tak? Może tak. Ponieważ wy macie tą kartę właśnie odrodzenia w tej głównej energii, no to wy macie tutaj takie właśnie naprawić się, odrodzić się, uleczyć się, więc tutaj mamy jakieś też leczenie, to może być mentalnie, bo tutaj dużo tych kart właśnie z mieczami nam się pokazało. Może być mentalne, może być takie, wiecie, energia po prostu uczuć samych w sobie, ale jeśli nie, no to wy macie po prostu zamykanie jakiejś sprawy, Tematów, w których się nie czuliście bezpiecznie, nie wiem, z osobami, z którymi mieliście do czynienia, osoby, które były, nie wiem, w jakiegoś rodzaju konkurencją, gdyby na przykład chodziło o pracę. I teraz przed Wami jest nowy początek. I macie tak cudowną kartę tutaj, jeśli chodzi o najbliższą przyszłość. Macie Asa Monet i to jest karta, która przede wszystkim mówi nowy początek stabilny. Karta ofert, karta praktyczności, karta dużych wartości, osób, które nie rzucają słów na wiatr. Coś, co przyniesie długoterminowe zyski. Karta, która jakby postawi kogoś na nogi i będziecie wiedzieli, że tutaj już nie macie do czynienia z jakimiś podstępnymi osobami, które chcą tylko na was, nie wiem, zarobić, zyskać, cokolwiek. Tutaj macie po prostu wyjście z jakiegoś tematu i wejście w coś bardzo pozytywnego. Także tutaj się nam pięknie rozpoczyna ten właśnie miesiąc, jeśli chodzi o tą przyszłość. I teraz lęki, obawy macie pokazanego rycerza mieczy. Może tak być, że ktoś powraca do waszego życia albo jeszcze tam, nie wiem, próbuje manipulować, próbuje się wtrącać. Karta, która mówi o osobie, która jest troszeczkę mało przewidywalna i no w związku z tym to, co ciągnie za sobą do jakiegoś rodzaju chaos, więc nie wiem, czy się będzie o coś upominać, czy jeszcze tutaj o coś chce zawalczyć, czy nie wiem, po prostu wprowadzić jakieś, no to kłótnie są, kłótliwa osoba nam się tutaj pokazuje, raczej mężczyzna, ale tutaj nie chcę za bardzo tego aż tak pod tą kartę podciągać, bo ja nie wiem, kogo to konkretnie może dotyczyć, więc lęki, obawy związane są z jakąś osobą, która nie jest łatwa, zacznie się, nie wiem, być może nawet mścić, czy próbować no, zepsuć komuś humor. Karta, która ma powiedzieć o tym, jak Was postrzega Wasze otoczenie tutaj w tym miesiącu bardzo pozytywnie. Paź kielichów, karta wrażliwej osoby, bardzo emocjonalnej, osoba, która jest no tak na przestrzeni romantyczno-delikatnej, często z taką młodą energią, uczuciem, no ktoś z takim sercem na dłoni, osoba bardzo kreatywna, bardzo taka otwarta na nowe, serdeczna, no taka, która się naprawdę dobrze prezentuje, jeśli chodzi o tą pozytywną taką stronę. No najbardziej tutaj tej wrażliwości jest dużo, więc no może być tak, że będziecie odbierani za taką osobę, która No, poprzez tą swoją delikatność równocześnie ma tą wewnętrzną siłę, którą może spożytkować w jakimś konkretnym temacie. I teraz dwie karty rezultatu i to, co Wam się pokazało. Macie Króla Monet, czyli tu jest jakaś znajomość w ogóle z jakimś mężczyzną, który będzie bardzo stabilny, życiowo ustawiony. Może to być nowy pracodawca, może to być nowy partner, taki, który jakby przede wszystkim lubi być w takim bezpieczeństwie no materialno-finansowym, ale ogólnie, jeśli tu jest bardzo lojalna osoba, tu jest bardzo odpowiedzialna osoba, taka, która lubi bezpiecznie po prostu bezpieczeństwo może po prostu takie, wiecie, pod kątem majątków, tak, żeby tutaj nigdy nie było strat, ktoś, kto zna się na tym, jak prowadzić firmę, jak być zaradną osobą, jak być pracowitą osobą, jak później te efekty pracy jakby zbierać, tak? Bardzo dobre energie. I karta ośmiu buław mówi o tej intensywności, o szybkości wymiany informacji, o szybkich umowach, zleceniach, o jakichś podróżach. Tu mi się delegacje pokazują, wyjazdy w delegacje. Karty, które mówią o tym, że ten temat, który tutaj jakby jest początkiem w tej karcie Asa Monet, mówi o tym, że szybko wszystko się zacznie dziać w mgnieniu oka, że tak powiem. I w dodatkowej karcie macie pazia jeszcze kielichów, więc nie ma tutaj szans na to, żeby coś się nie powiodło. Widać, że wy tutaj naprawdę będziecie szli do przodu jak burza w tym miesiącu czerwcu, no ale jakby niektóre tematy muszą być pozamykane, żeby można było wchodzić w zupełnie coś nowego, nawet bez wiedzy, bo tak się pokazała ta karta właśnie głupca. Gdybyście mieli jakieś sprawy, nie wiem, rozwodowo, powiedzmy, no i przy dzieciach, tu by się to pokazywało, to widać, że jest ktoś, kto nie chce może tak, chce się bardzo wymigać z obowiązków, które będą nałożone tutaj na tą osobę, czyli będzie robić wszystko, żeby jak najszybciej tutaj się z tego wywiązać, uciec, wiecie, tak wymigać i wykręcić, tak? Więc tutaj uważajcie, bo może być tak, że ta informacja będzie ważna, żebyście na coś zwrócili uwagę, że na przykład, nie wiem, coś wam tam nie gra i w tym momencie możecie po prostu wpłynąć już na to, żeby to dopilnować, ok? I wtedy tutaj wy macie pokazane, że te pieniądze przyjdą, ok? Ale trzeba tutaj zwracać uwagę, czy ktoś nie chce gdzieś tam czmychnąć i mogłoby to być na przykład z zagranicy. Więc tutaj dużo jest informacji zawsze w takich rozkładach, ale no wszystko chodzi o to, z czym i z kim wy macie do czynienia. Ale pozytywnie, jeśli chodzi o finanse, nam się tutaj pokazało jakiś rozwój i to taki w dobrym kierunku.
Ściskam Was serdecznie, niech się wszystko darzy, to co jest najlepsze dla Was. Pozdrawiam i pamiętajcie, lajki, komentarze, suby zawsze są bardzo ważne. Z góry wielkie dzięki, no i do usłyszenia.